Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Fiki Miki, Agatki i Moniki. Mamy dzisiaj dla Was super niespodziankę. Dla nas zresztą to jest też świetna niespodzianka.
No właśnie.
Dostaliśmy zaproszenie do nagrywania teledysku.
Teledysku.
Wow, będziemy nagrywać teledysk. Agatka, wiesz, co to jest teledysk?
Nie.
No, to jest takie właśnie wideo do piosenki, do utworu.
Piosenki. Do piosenki.
Tak jest, tak jest.
Znaczy nie wszyscy, my dostaliśmy, no dziewczynki będą brały udział, no.
No tylko oczywiście Agatka i Monika, no tatuś i mamusia.
Tak, tak, no nas niestety nie będzie.
No niestety, ale będziemy tutaj po prostu patrzeć na to wszystko, będziemy...
<laughs> Tak, będziemy towarzyszyć dziewczynom i będziemy wam to wszystko relacjonować.
Mamy nadzieję, że będzie fajny dzień, prawda?
Tak.
Jeszcze w czymś takim nigdy nie uczestniczyliśmy. Znajdujemy się w Bychawie, za nami są ruiny zamku. No tutaj właśnie takie bardzo malownicza miejscowość,
Tak, i to jest bardzo ładne.
Sceneria.
sceneria.
Tak, tyle zieleni, tutaj te ruiny.
Tak. Tam dalej są takie fajne stawy, jest naprawdę bardzo fajnie. No i gdzieś tu w tym miejscu będzie właśnie.
Będzie to się wszystko rozgrywać, będziemy to wszystko nagrywać.
Tak.
Ale na początku przypominamy Wam, że nasz drugi kanał, też równie fajny jak Fiki Miki, Agatki i Moniki, nazywa się...
No to
No to gramy!
No i oczywiście nasze filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki pojawiają się 2 razy w tygodniu.
W sobotę oraz w środę.
W środę, tak jest. Jeszcze tylko zapomnieliśmy Wam powiedzieć, że ten teledysk będzie nagrywany dla artysty, który się nazywa Tomasz Jasiński. Piosenka będzie miała tytuł Nadzieja. Mamy nadzieję, że Wam się spodoba i piosenka, i nasz dzisiejszy filmik.
Teledysk.
Pod tym filmikiem w opisie jest link do tego teledysku. Zachęcamy Was, żeby go obejrzeć.
A ja chciałam wam dodać jeszcze jedną bardzo ważną informację. Tomasz Jasiński był uczestnikiem 9. edycji programu The Voice of Poland. Ale jestem szczęśliwa, że mogę brać udział w nagrywaniu jego teledysku.
Sesja nagraniowa zaczyna się od przerwy. Bardzo miło, bo w tym momencie ekipa filmowa rozkłada swój sprzęt. No i my sobie siedzimy tutaj na ławeczce.
Tak, ale jest mega fajnie, bo jest ciepło i ładnie, tak.
I piękna pogoda właśnie, słoneczko świeci, możemy się poopalać troszeczkę. Jak Ci się podoba, Monika, to miejsce?
Tutaj jest, no, bardzo ładnie, mega mi się
Bardzo ładnie, nigdy tutaj nie byliśmy, niedaleko naszego miejsca, gdzie mieszkamy. Dobra, schodzimy teraz nad wodę, nie? To są tak...
Tak, zobaczycie, czy tam jest tak samo pięknie.
Dobra, i tam właśnie ekipa filmowa gdzieś się rozkłada. Zobaczmy, jak tutaj będzie.
Ekipa filmowa gdzieś tutaj się rozkłada, musimy ich tutaj poszukać. Zobaczcie, właśnie tam, na tym mini molo nagrywają pierwsze sceny. Ciekawe, jak to będzie później wyglądało.
Ekipa filmowa kręci pierwszą scenę. Z doświadczenia wiemy, że dużo jest przygotowań, dużo jest ustawień, a później wychodzi w filmie kilka sekund, może pół minutki. No my tutaj już czekamy prawie godzinę i właśnie robią takie najazdy tutaj na molo. Ciekawe, jak to później w efekcie wyjdzie. Na pewno będzie bardzo ciekawe. Oglądajcie ten klip, oglądajcie ten teledysk. Przypominamy, że linka macie w opisie. Wchodźcie i oglądajcie. Mamunia wykorzystuje tą chwilę na przygotowania do robienia zdjęć, tak? Mamuśka, wystawisz coś później na Instagramie?
tak, wystawię na pewno.
Coś będzie fajnego, bo jest pięknie, jest piękna woda, tu są piękne stawy.
Tak, tak, jakieś parę fotek.
Te ruiny tam gdzieś na górze, po schodkach, jak wejdziemy. W teledysku będzie występować młodzież z różnych zakątków świata. No tutaj wszyscy na razie siedzimy i czekamy. Agatka, jak Ci się podoba nagrywanie teledysku?
Dobre, dobrze.
Dobrze, ale jeszcze nie nagraliśmy ani jednej sceny, prawda? A już bardzo zgłodnieliśmy.
Jak na razie jeszcze ktoś będzie musiał przyjść.
Ktoś będzie musiał przyjść i nas tutaj zawołać, tak? Oni tam dopiero kręcą chyba pierwszą scenę. To będzie bardzo długo trwało, cały dzień, Agatko. Jesteś przygotowana na to?
Nie.
Jesteś, masz dużo kabanosków, prawda?
Mhm.
I jedzonka. Właśnie. Zawsze jak na wycieczkę gdzieś pojedziemy, to jesz sobie kabanoski, prawda?
Zawsze.
Zawsze, zawsze.
Trochę się teraz nudzimy, pobiegajmy sobie.
Wszyscy statyści siedzą sobie i czekają na razie. Ekipa filmowa się rozkłada. Mam nadzieję, że w końcu zaraz zaczną się zdjęcia. No ale jest bardzo fajnie, bo jest zielono, pięknie. Możemy sobie obcować tutaj z naturą. Tak więc mamy tutaj przyjemne z pożytecznym. Dziewczyny, coś się zaczyna ruszać. Właśnie dostałem wiadomość, że za 10 minut będziemy już nagrywać.
Tak.
Wow, Agatka coś sobie tam gra, tak?
Tak.
Dobra, Monika, czeszesz się?
Tak, żeby wyglądać pięknie.
Tak jest, przygotowujemy fryzury i za chwilę będzie nagranie. Monika, teraz będzie taka scena wchodzenia po schodach, tak?
Tak.
No wszyscy się przygotowują, za chwilę tutaj będziemy nakręcać. W końcu doczekaliśmy się, nie?
No tak.
No, tak to jest przy nakręcaniu filmów, zresztą my to dobrze wiemy, że trzeba chwili, żeby nakręcić jakąś scenkę, no ale zaraz później wszystko wyjdzie pięknie, ładnie. Trenujemy sobie teraz refren, Monika, bardzo prosty refren, prawda?
Tak. No.
Wow, wow.
Wow, ho, ho.
<laughs> Dobra, jest przygotowanie teraz do sceny schodzenia z schodów. Monika została na górze i za chwilę tutaj będzie dron zjeżdżał tutaj po tych schodach. Ekipa filmowa przygotowuje drona i za chwilę go odpalają. Zaczynamy nagrywać scenę schodzenia ze schodów. Za chwilę startujemy z dronem. Już odpalił. No i zaczęło się. Schodzą ludzie i śpiewają. Ciekawe, jak to później wyjdzie w realu.
Zrobić coś takiego. Spojrzeć się na nich teraz, patrz. W ten sposób. No. Czy mi się to bardziej podoba? No. Bo zobacz, mamy wszystkich. Dobra, i dubel.
I jeszcze raz to samo.
Jeszcze raz to samo. Monika, Monika. No jak ci się podobało, jak wrażenia?
Świetnie.
Super? Fajnie, jeszcze raz, powtórka, tak?
A ja jeszcze i rączki tam wzięłam, żeby ruszyć.
Tak.
Aha, no tak, trzeba troszkę Monisia, można właśnie troszkę bardziej rączkami, coś takiego, no.
Dobra.
No. Podejście numer 2. Dron zjeżdża na dół, a za nimi artysta, czyli Tomasz Jasiński, no i statyści, a w pierwszym rzędzie oczywiście Monika.
Teraz jeszcze. Zobacz, o tak. Cały tłum ludzi. Nie? Zobacz, cieszą się, bawią.
No Monika, pierwsza scena już za nami, prawda?
Tak.
Powtarzane 3 razy, tak? Czyli nie tak dużo.
No ale nie, no ogólnie było spoko.
Ciekawe, jak to wyjdzie później, nie? Ja już jestem ciekawy. Będziemy oglądać ten teledysk?
No oczywiście i was też zapraszamy do oglądania.
No pewnie, że tak. No. Dobra, a teraz co będzie? Teraz będzie jakaś następna scenka.
Teraz będziemy tak jakby robić z nas napis nadzieja.
Wszyscy poszli. Tak? Wow. Teraz pani reżyser ustawia ludzi, będą układać napis nadzieja tutaj na trawie przed tymi ruinami. Mam nadzieję, że będzie to wyglądało bardzo fajnie, efektywnie. Wszyscy się ustawiają, a dokładniej to kładą, nawet rozciągają, zobaczcie, rozciągają taki sznurek, żeby to wszystko było prosto. No naprawdę bardzo profesjonalne podejście. Agatka w pierwszej scenie nie wystąpiła, ale teraz idziemy układać napis, Agatko, chodź. Fajnie będzie, co? Chcesz koło Moniki leżeć, czy tak?
Tak, ja tylko
Chcesz koło Moniki, dobra. Dziewczyny właśnie teraz układają napis nadzieja. Jaką literką chciałybyście być? Monika, jaką byś chciała być?
O kurde, nie wiem.
W tym wyrazie.
No może Agatka to będzie na przykład taką laseczką od A, bo ona musi być taka krótka, wiecie co?
A, właśnie chciałabyś być w literce A?
nie wiem.
Nie wiesz? Nie wiesz jeszcze, jaką byś chciała być literką. Dobra, zaraz na pewno coś dla was znajdą tutaj, no. Pani reżyser teraz ustawia kolejną literkę. To będzie literka chyba D, jeżeli mnie nie myli. O. Okazuje się, że dziewczyny będą literką J. I teraz jest właśnie układanie.
To jest bardzo ważna litera.
Bardzo ważna, najważniejsza literka w tym wyrazie. <laughs>
Agatka, pupę, o tu, o tu, pupę.
No dobra, przymiarka została zrobiona, tak?
Tak.
Będziecie literką J.
Tak.
Jak się leżało?
Świetnie.
No i dobra. Agatka, będziesz takim w literce J, no.
Takim tym kulfonikiem na dole.
Kulfonikiem na dole. Wow! Może to na razie nie wygląda, ale na teledysku będzie tu napis nadzieja i Monika z Agatką będą literką J, tak? Agatka, jak się czujesz jako literka J?
No tak, <laughs> bo tak muszę leżeć jak...
Musisz leżeć, no musisz, tak. Trzeba troszeczkę poleżeć. Na pewno będzie fajny efekt. Dron już wystartował i na razie jest sprawdzanie, jak to wszystko wygląda z góry, tak żeby te litery były pięknie ułożone i żeby napis był widoczny. Mamunia, ty nie zapałaś się na żadną literkę?
Nie. Jestem rezerwowa.
A jaką chciałabyś być?
<laughs> Wszystko jedno.
A zobacz, a dziewczyny...
I najlepsze.
Jak?
I.
I, a no tak, i najlepsze, bo się samodzielnie leży, najprościej.
Tak.
Ale dziewczyny ułożyły literkę J jak Jolanta, widzisz?
I Jolanta.
Jak się trafiło?
Zobaczcie, napis jest już uformowany. Teraz wszyscy odchodzimy daleko, tak żeby tutaj żadnych postronnych osób nie było widać. I za chwilę z drona będą robić takie ujęcia właśnie z góry. Napis nadzieja. Wow, Agatka, jak to wytrzymałaś, co?
Nie wytrzymałam, ja w ogóle nie wytrzymałam.
Nie wytrzymałaś, bardzo długo trzeba było leżeć, prawda?
Ale gorąco.
Długo trzeba było leżeć, prawda?
No Maxa, już prawie usnęłam.
<laughs> Usnęłaś?
No.
Będzie fajne ujęcie. A widziałyście drona?
No ja nie, bo ja miałem...
A bo ty boczkiem troszeczkę leżałaś, tak? A Monika widziała?
Tak, no tak, widziałam.
Dobra. Uśmiechałaś się?
Oczywiście.
Dobra, wszystko zobaczymy na teledysku. Dziewczyny, ile leżałyście? Myślicie?
Nie wiem, no z 15 minut, z 20.
No, chyba ze 20 nawet. Bardzo długo było ustawianie tego napisu, tak żeby wszystko było wyraźne, żeby było widoczne z góry.
To jest mega trudne ułożyć literki tak jakby z ludzi.
No właśnie, i każdy się jeszcze próbuje przesuwać, każdy zawsze zrobi jakiś, tak, niecierpliwi, zmieni jakiś właśnie pozycję i wtedy...
Tak, każdy się niecierpliwi. Nawet jak zrobisz tak, to już jest wszystko źle.
No, widzicie, nakręcanie takiego profesjonalnego teledysku wcale nie jest takie proste, prawda?
No i to mega długo trwa.
Bardzo długo trwa, no ale efekt pewnie będzie niesamowity.
Oj, tak.
A w wolnej chwili dmuchamy sobie dmuchawce, tak, Monisiu?
Tak, ja
<laughs> Coś słabo się dmucha.
Tak, tylko ten coś się nie chce zdmuchnąć.
No, bo jest jeszcze taki nierozwinięty za bardzo. Agatka też będzie dmuchała? Wow! No i to wszystko leci na Monikę i na mamę. <laughs> Ustawiamy się do następnej sceny. Monika i Agatka siadają tam na molo, a pani reżyser tłumaczy, co będą robić.
Akcja!
Teraz kamerzysta podjeżdża do dziewczynek, one są smutne. Teraz następuje odjazd kamerą. Popatrzcie na Monikę i na Agatkę, one siedzą w wielkim skupieniu, tak jak im pani reżyser powiedziała. Teraz ta sama scenka, tylko kręcona dronem. No muszę powiedzieć wam, że ja już nie mogę się doczekać efektu końcowego. Ciekawe, jak to wszystko będzie wyglądało w tym teledysku. Koniecznie go obejrzyjcie i porównajcie właśnie z naszym filmikiem. Dziewczynki, wzięłyście udział w profesjonalnym teledysku. Jak się czujecie?
No świetnie i miejmy nadzieję, że też ten teledysk wyjdzie
Świetnie.
A co tam pani kazała, żebyście były smutne, tak?
świetnie.
No tam jak byłyście na molo, nie?
A, to na tym tak, no tak.
Tak, tak.
No właśnie, właśnie, no to wszystko.
A tak naprawdę byliśmy wesołe, znaczy chciałyśmy być wesołe.
No byłyście. No tak, ale pani kazała po prostu, tak miała w swoim scenariuszu, żeby być smutnym.
No tak, ale myślę, że...
Dobra, słuchajcie, super, że oglądaliście nasz dzisiejszy filmik, ale by było jeszcze lepiej, gdybyście oglądali ten właśnie teledysk. Właśnie, pod dzisiejszym filmikiem w opisie jest link do tego teledysku. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Mam nadzieję, że będziecie słuchać piosenek Tomka Jasińskiego. A my na razie żegnamy się z wami. Słuchajcie, klikajcie dużo
Łapek w
Łapaj w górę.
łapeczek w górę, wbijajcie na nasz drugi kanał, no to gramy.
górę. No to gramy.
No i oczywiście zapraszamy was w każdą środę i w każdą sobotę na kanał Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Miki, Agatki i Moniki. Klikajcie w miniaturki filmików, które pojawiają się na ekranie.
Oglądajcie inne filmy na kanale Fiki Miki, Agatki i
Fiki Miki, Agatki i
I
Moniki.
Moniki.
odwiedzajcie nas na Facebooku i na Instagramie.
Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem.
Do zobaczenia, pa, pa,
Pa, pa!
Pa! Pa, pa!
pa.
Pa!